Dzień dobry Państwu. Dzisiaj porozmawiamy o stresie. W naszym programie jak zwykle gości nasz ekspert Joasia Godecka. Proszę Joasiu, powiedz nam, czy są jakieś metody, żeby sobie poradzić szybko w stresujących sytuacjach?
Dobry. Owszem, są bardzo proste metody, które opierają się na pewnym czynniku, którego my nie zauważamy i nie doceniamy, mianowicie na oddechu. Oddychanie jest czymś absolutnie oczywistym i naturalnym. Jeżeli bym Ciebie spytała, czy umiesz oddychać, no to byś powiedziała, no jak mogę nie umieć, skoro oddycham codziennie, każdy umie.
Każdy umie. <laughs>
Tymczasem okazuje się, że technika oddychania i pewne sposoby mogą nam właśnie bardzo pomóc w stresujących sytuacjach. I może przejdę od razu do konkretów. Jeżeli czujesz się niekomfortowo, bez względu na to, co się wydarzyło, tak, to może być po prostu fakt, że siedzisz w samochodzie, jest okropny korek, ty się bardzo spieszysz i czujesz, jak zaczynają narastać negatywne emocje. Zaczynasz się denerwować, a jest ci to absolutnie niepotrzebne i niczego to w twoim życiu nie zmienia, a wręcz przeciwnie, szkodzi. Bierzesz w tym momencie kilka głębokich oddechów, starając się, aby wdech i wydech były ze sobą połączone. Ważne, abyśmy nie robili takich mikroprzerw między wdechem i wydechem, które zwykle instynktownie robimy.
Czyli taka płynność, tak?
Tak, dbamy o to, żeby nasz oddech był płynny. I kiedy już weźmiemy tych parę oddechów, uświadommy sobie, że nasze emocje wprawiły nas w stan pewnego kryzysu, tak? Czyli mówię sobie, jestem w kryzysie. Szukam tych emocji, staram się je zdefiniować i odkrywam, że to, co czuję, to jest na przykład zirytowanie, a może strach, że czegoś nie zrobię, gdzieś nie dotrę, gdzieś się spóźnię, także jakaś bardzo konkretna emocja towarzyszy mi w tym momencie.
Gdzieś się spóźnię.
Krok następny, poszukaj tej emocji w swoim ciele, ponieważ ona gdzieś jest bardziej odczuwalna. To zwykle jest klatka piersiowa, gardło, splot słoneczny, może inne miejsce, ale jeżeli poczujesz swoje ciało, będziesz w stanie znaleźć to miejsce. I krok następny. Może samochód to nie jest najlepsze miejsce, tak, jeżeli musimy być czujni i kontrolować sytuację, ale jakby czasami w samochodzie można to ćwiczenie zrobić. Ponieważ krokiem następnym jest Skierowanie <clears throat> całej uwagi przez moment do tego właśnie miejsca i tak jakby do tego uczucia, czyli przez dłuższą chwilę jestem świadomie obecna z moją emocją, jakakolwiek by ona nie była, i z tym miejscem w ciele. I po prostu oddycham.
Czyli to chodzi o taką koncentrację myśli na danym miejscu?
Otóż mniej chodzi o koncentrację myśli, a bardziej chodzi o taką jakby świadomą obecność. To jest tak trudno wytłumaczyć w kilku słowach, ale tu nie chodzi o to, żebym myślała, że się denerwuję i że czuję to w tym miejscu, tylko żebym naprawdę to czuła. Żebym przez dłuższy moment pozwoliła sobie czuć moją emocję i czuć to miejsce, w którym ona się zgromadziła. I przez cały czas oddychasz. I po pewnej chwili, dłuższej lub krótszej, to uczucie powinno się rozpuścić. Poczujesz, że jesteś już spokojna, ponieważ dałaś swoją uwagę tej emocji, która się pojawiła właśnie po to, żeby zwrócić na nią uwagę. Czyli zrobiłaś to, co należy, wysłuchałaś komunikatu, który jakby sama do siebie wysłałaś, tak? Jestem zdenerwowana.
Czyli wysłuchałam komunikatu z mojego ciała.
Tak, ponieważ nie zignorowałaś swojego nastroju i z uwagą jakby poświęciłaś ten moment jakby takiego odczuciu i przeżyciu tej emocji. I o to właśnie chodziło.
Także drodzy widzowie, możemy walczyć ze swoim stresem poprzez świadomy oddech i poprzez świadome koncentrowanie się na naszych emocjach.
Jedna uwaga. Właściwie to nie walczyć, tylko pobyć z tym stresem. Bo jeżeli walczymy, to znowu wdajemy się w jakąś próbę sił, tak? A my po prostu ten stres akceptujemy. Mówimy sobie, okej, no jestem zirytowana, czuję to i jestem z tym obecna.
I rozpuszczam ten stres we własnym ciele.
I rozpuszczam ten stres. Dokładnie.
Dziękujemy, Joasiu, dziękujemy Państwu.
Dziękuję również.